Cześć, witajcie, z tej strony MishON, jesteście na kanale MishON i ja nazywam się MishON i jest tutaj bardzo dużo Miszona w Miszonie. Ale nie o tym jest dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek to przewodnik po festiwalowej stylówce, czyli co spakować i nie zwariować. Lato, słońce, kraftowe hot dogi to akurat mój ulubiony punkt. Śpiewy przy winku albo bez, do białego rana, ale też kurz, błoto, deszcz, tojtoje, komary i problemy żołądkowe. A więc tak, oficjalnie zaczynamy sezon na festiwale. Właściwie to on się już zaczął, ale ja go zaczynam dopiero teraz, bo jutro wyjeżdżam na mój ukochany festiwal, jadę do Sławy i tak mnie natchnęło, żeby taki przewodnik dla Was zrobić, czyli przewodnik po stylówkach festiwalowych, ale nie tylko. Czy wiecie, co oznacza, że festiwale ruszyły? Stylówki, wybieg mody, to prawdziwy fashion week, tylko nie w Fashion Weeku, tylko gdzieś tam, nie wiem gdzie, na Openerze albo na Audio River. Jest jeszcze Audio River? Organizują w tym roku Audio River? Czy popłynął w zeszłym roku tak, <laughs> że już nie organizują? A szkoda, ładny festiwal. I niby festiwal to nie Fashion Week, ale czy aby na pewno? Festiwal to przede wszystkim najlepszy czas na kreatywność, zabawę, ekspresję i eksperymenty modowe. Tu możesz być moto boho chic, wróżką z frędzlami, glitter punk princess albo Y2K queen z attitude'em Christiny Aguilery. Możesz być kim tylko zapragniesz, możesz być wszystkim, ale w wersji turbo. A jeśli masz ochotę wyglądać, jakbyś przyszła w piżamie, czy też przyjść dosłownie w piżamie, to też spoko, bo uwaga, i tutaj będzie największa oczywistość tego odcinka. Najważniejsze to czuć się dobrze w tym, co masz na sobie. Oczywistość, o której często niestety zapominamy, kompletując nasze stylizacje na festiwal. Twój styl równa się twoje zasady. Ale nie bój się zaszaleć. Może właśnie to miejsce będzie początkiem twojego modowego wyzwolenia się ze szmacianych przyzwyczajeń. Przykłady, które Wam tutaj dzisiaj będą się przewijały, przykłady zdjęć różnych stylizacji, zmieniłabym jedynie pod kątem długości spódnic, czy też nogawek spodni. To znaczy, wszystkie te stylizacje są super, minus takie ciągnące się po ziemi sukienki, spódnice i ciągnące się nogawki spodni. A dlaczego? Do tego przejdziemy w kolejnej części tego odcinka. Co założyć na festiwal, żeby nie zginąć na nierównej drodze w piachu, błocie, tojtoju? Ciężkie buty, najlepiej za kostkę, najlepiej sznurowane. Wyglądasz jak gwiazda rocka, nie boisz się błota, piachu, kałuży i tej wywołanej deszczej, i tej w okolicy tojtoi, a twoje kostki są zabezpieczone w razie, gdyby powierzchnia była nierówna, a noc czarna i pełna strachów.
The night is dark and Full of terrors.
Wiatrówka, peleryna albo coś przeciwdeszczowego. Deszcz nie pyta, czy masz dobry dzień. Deszcz pojawia się i cię zmywa. Ubieranie się na cebulkę. Warstwy to twój najlepszy przyjaciel. Długi t-shirt albo krótka sukienka, mikroszorty, bluza, spodnie, kurtka. Zdejmujesz, zakładasz, żyjesz i wyglądasz stylowo. Shorty plus rajstopy albo ewentualnie leginsy. Oczywiście można założyć shorty solo, ale jeżeli zrobi się chłodno, to wtedy wjeżdżają rajstopy. Jest wygodnie, ciepło, można w tym tańczyć, leżeć w trawie, a gdy zrobi się ciepło, ściągacie jedną warstwę i gotowe. Oversize'owa, ciepła bluza z kapturem. Do tańca, do snu, do życia w niej od poranka do poranka. Absolutny must have. Kapelusz, bucket hat, czapka z daszkiem, cokolwiek, czym możecie zakryć głowę. Okulary przeciwsłoneczne. Rano nie widać zmęczenia po nocy, w ciągu dnia chronicie się przed słońcem, a w nocy, wiadomo, bronicie się przed wścibskimi spojrzeniami. Chusta, duża apaszka. Do założenia na głowę, do ochrony przed wiatrem, można z niej zrobić pareo, bluzkę, szal, co tylko dusza zapragnie. Nerka albo mini plecak. Ręce wolne, wszystko pod ręką, koniec z dramatami w stylu gdzie jest mój telefon? To jest mój dramat życiowy, taki przewija się przez całe moje życie. A teraz moje ulubione, czyli czego nie zakładać, jeśli chcesz przetrwać festiwal i zachować swoją godność. Kombinezon! I to jest absolutne numero uno. Wygląda super, aż do momentu, kiedy musisz iść do Tojtoja i rozebrać się do naga. Sandałki, japonki, klapki. Czy serio chcesz mieć piach, błoto i cudze DNA pomiędzy palcami? Długa spódnica. Plącze się, łapie kurz i żyje własnym życiem, a po jednej wizycie w Tojtoju masz w niej obce formy życia. Spodnie z bardzo długimi nogawkami. Jak tylko dotkną kałuży, masz błotnego mopa plus, podobnie jak przy długiej spódnicy, obce formy życia. Sztywne dżinsy. Okej, spróbuj w nich usiąść na trawie, a potem spróbuj wstać. Białe rzeczy. No chyba że chcesz mieć pod koniec imprezy obraz Pollocka na sobie, wtedy jakby twoja sprawa. Top bez ramionczek i bez wsparcia. Będziesz go cały czas poprawiać, a podczas tańca czy skakania pod sceną będziesz mieć wiecznie zajęte ręce. No chyba że jesteś z tych, co chcą bardzo uwolnić cycki, ja do tego nic nie mam. Co spakować do plecaka lub walizki, żeby żyć i nie mieć kryzysu egzystencjalnego? T-shirty. 2, 3, najlepiej różnej długości, do spania, do hasania, absolutnie do wszystkiego. Tank topy, najlepiej dwa, można nosić razem, osobno i to jest doskonała rzecz do tego, żeby budować warstwy, do tego, żeby budować tę cebulkę. Shorty plus rajstopy, ewentualnie jakieś leginsy. Mikroshorty. To kolejna super sprawa przy budowaniu warstw na cebulkę. Spodnie, dresy, no coś na chłodniejsze wieczory. Najlepiej te z węższą lub zwężającą się ku dołowi nogawką, żeby móc je podwinąć, oraz nie za długie nogawki. Krótsza sukienka. Super solo i super jako tunika do jeansów. Bluza. Najlepiej oversize z kapturem, wiadomo. Kurtka oraz peleryna przeciwdeszczowa.
Dobrze, żeby któraś z tych dwóch wymienionych miała kaptur. Ciężkie buty za kostkę, najlepiej wiązane, tak jak już wspominałam, plus trampki, które mogą umrzeć i odejść z honorem. Bielizna i skarpetki. Zawsze więcej niż ci się wydaje. Zaufaj mi. Kapelusz albo jakieś inne nakrycie głowy i okulary przeciwsłoneczne. Duża chusta lub apaszka, nerka lub mini plecak, piżama. I tutaj sprawdzajcie prognozy pogody, bo jeśli noce mają być chłodniejsze, to możecie nawet zabrać ze sobą dres. I pamiętajcie, mówię wam to jako matka Polka, piżama to ważna rzecz, bo kiedy wrócicie z błota i kurzu, bardzo miło będzie się wykąpać i przebrać w coś czyściutkiego i pachnącego. Powerbank, najlepiej duży, taki, który ma moc całego wszechświata w sobie. Ładowarki. Brokat, dużo brokatu. Najlepiej taki ekobrokat biodegradowalny, pamiętajcie, brokat, ale przyjazny dla środowiska. Mokre chusteczki przydadzą Wam się absolutnie do wszystkiego. Duży i malutki ręcznik, chusteczki higieniczne i małe lusterko. Papier toaletowy, tak? Weźcie papier toaletowy. I alert, czyli taki głośny alarm, który może Wam się przydać w razie nieprzyjemności. Ja mam coś takiego. Znalazłam to na Instagramie, który pcha mi tę reklamę. Podejrzewam, że zaraz mi napiszecie w komentarzu, że Wy też macie reklamę tego urządzenia. Ja go sobie kupiłam razem z koleżankami na spółę, więc taniej mi nie wyszło, bo tam można to kupić w jakichś różnych opcjach, czyli 3, po 5, po 3 i za każdym, w każdej z tych opcji po prostu można to kupić taniej. I wiadomo, im więcej, tym taniej. Natomiast to jest zajebiście głośne, miga światłem i może też służyć jako latarka. Także fajna rzecz, wydaje mi się, że warto to ze sobą zabrać. Uwaga, włączę teraz coś, co bardzo będzie wyło. Proszę się nie bać. Ała. Ała. Przydatna rzecz, kiedy chodzicie sobie wieczorami gdzieś tam w alejkach pomiędzy namiotami czy domkami, czy gdzieś po terenie festiwalu, warto mieć coś takiego przy sobie. Rzeczy, które cię uratują i zwykle nikt o nich nie pamięta do momentu, kiedy nie jest już za późno. Zatyczki do uszu. Jak chcesz się przespać, mimo że ktoś obok gra swoje techno z JBL-a, rzecz niezastąpiona. Spray na komary i kleszcze, bo warto zapobiegać niż potem płakać. Leki przeciwbiegunkowe. Festiwalowa kuchnia to czasem ruletka. Plastry na odciski. Lany są piękne, ale nie są delikatne. Kosmetyki w wersji mini pozwalają mega zaoszczędzić miejsce przy pakowaniu się. Tampony, podpaski, kubeczek menstruacyjny. Zawsze dobrze mieć przy sobie, nawet jeśli nie macie tego dla siebie, to zawsze możecie poratować koleżankę czy jakąś dziewczynę na festiwalu. Żel antybakteryjny. Absolutnie toaletowy złoty standard. Klapki pod prysznic, bo nie wszystko co mokre Znaczy umyte. Podsumowując, festiwal to przede wszystkim święto dobrej energii, a przynajmniej dobrze, żeby tak było. Nie ubieraj się dla Instagrama. Ubierz się dla siebie. To twoja szansa, żeby wyglądać tak, jak masz na to ochotę przez całą resztę roku, a być może nie masz na to odwagi. To szansa na to, żeby wyglądać tak, jak czujesz się w środku. Dziko, kolorowo, kreatywnie. Nie bój się eksperymentować, ale pamiętaj, moda nie powinna cię męczyć, moda powinna cię bawić. Błyszcz jak dyskotekowa kula o 3:00 nad ranem, tańcz jakby jutro miało nie być, noś glany do tiulu, bucket hat do bikini i brokat absolutnie do wszystkiego. Tak, po festiwalu brokat znajdziesz w miejscach, w których brokat nigdy nie powinien się był znaleźć. Ale przede wszystkim weź ze sobą... Myślałeś, że powiem dobry humor, nie? Nie, weź ze sobą dużo skarpet, zatyczki do uszu, papier toaletowy. I pamiętaj, toi toi nie wybacza kombinezonów. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, pa!